Dzisiejszy temat, który chciałam poruszyć, jest oczywistym, natomiast wiem, że trudno jest wielu osobom jakby zdać sobie sprawę z jego wagi i istoty dla naszego prawidłowego funkcjonowania. Dotyczy on nawadniania. Nawadniania naszego organizmu. Chcę omówić, dlaczego jest ważne, dlaczego jest ważne dla naszych organów i jak zrobić to efektywnie i skutecznie. Po pierwsze, woda, oprócz powietrza, najbardziej istotne źródło naszego funkcjonowania, gwarantuje nam przeżycie. Po drugie, każdy organ zbudowany jest z tkanek, tkanki zbudowane są z licznych komórek, a komórka to fundament i najbardziej elementarna istota naszego organizmu. Jeśli ona będzie miała zaburzony bilans wodny, nie będzie prawidłowo funkcjonowana, co przekłada się na brak prawidłowego funkcjonowania każdego z organów. Przyjęcie schematu prawidłowego nawadniania organizmu z pozoru wydaje się trudne i często niemożliwe. Jednak doświadczenie mówi, że wprowadzenie kilku trików dotyczących wprowadzenia aplikacji Body Water, Body Drink, która przypomina nam o przyjmowaniu płynów, bądź obstawianie się kubkami z wodą, z wodą z solą, wodą z plastrami cytryny, powoduje, że nie zapominamy o tym zachowaniu i jesteśmy w stanie na stałe utrwalić ten nawyk. Dlaczego jest to ważne dla naszych poszczególnych organów? Powodów jest mnóstwo, mogłabym setki argumentów przedstawić, ale chcę się skupić na najistotniejszych, które, jak sądzę, będą miały szansę przemówić do Waszej wyobraźni. Po pierwsze, gwarantuje optymalne nawodnienie organizmu, gwarantuje nam optymalne funkcjonowanie naszego mózgu. Mózg się składa z 80% wody. Jeśli bilans jest zakłócony, funkcje poznawcze, błyskotliwość, przenikliwość jest spowolniona. A nam chodzi o zupełnie inną reakcję. Zatem nawadniajmy organizm z powodu czy dla dobrego funkcjonowania mózgu. Druga sprawa, chcemy pięknie wyglądać. Nasza skóra, kiedy jest odwodniona, jest zwiotczała, brzydka i pomarszczona. Długotrwałe nawadnianie, optymalne nawadnianie powoduje jej elastyczność, lśnienie i zmniejszenie ilości zmarszczek. Kolejnym ważnym organem, który jest w 80% zależny od wody, jest serce. Optymalne nawodnienie gwarantuje nam, iż to serce będzie silne, zdrowe, a krzepliwość krwi będzie obniżona, zatem istnieje mniejsze ryzyko zawałów i zatorów.
Podniesienie systemu immunologicznego poprzez detoksykację. Sercem trzewi jest wątroba, która w 70% jest uzależniona od wody. To jest organ, który fundamentalnie przeprowadza detoksykację naszego organizmu i jeszcze mnóstwo innych funkcji, ale mówimy teraz o oczyszczaniu i wzmocnieniu systemu immunologicznego. Nerki, sercem układu moczowego, które odpowiedzialne są za detoksykację, przy optymalnej ilości wody odciążają wątrobę i odprowadzają toksyny z organizmu. Trzecim obszarem skóra. Kiedy jest nawodnienie optymalne, kiedy prowadzimy jeszcze dodatkową aktywność fizyczną, pot, który przemieszcza się, wydostaje się z naszych porów, powoduje, że toksyny są wydostawane na zewnątrz. Czyli wzmocnienie systemu immunologicznego poprzez pozbycie się nadmiernej ilości toksyn. Układ kostny. Akurat kości są najmniej nawodnione, bo około 20%, ale chrząstki, więzadła potrzebują dla swojej elastyczności wody. Zatem pamiętajmy, żeby się nawadniać. I jedno z najbardziej istotnych, jak sądzę, dla wielu z nas, dbających o figurę, o dobre samopoczucie, ale też dobry wygląd, czyli spalanie tkanki tłuszczowej, przyspieszenie trawienia. Eksperci mówią, że optymalne nawodnienie organizmu powoduje, iż jesteśmy w stanie przyspieszyć trawienie, metabolizm aż około 25%. Jak sądzę, argumenty mówią same za siebie. Nawadniajmy się. Jak to zrobić skutecznie? Jest kilka takich sposobów. A oto one. Po pierwsze, tuż po przebudzeniu przyjmijmy około od 250 do 300 ml ciepłej, letniej wody przegotowanej, która zapewni nam przyspieszenie trawienia, ale jednocześnie poprawi krążenie. Po drugie, nie pijmy nigdy do posiłków, ponieważ przyjmowanie płynów powoduje rozcieńczenie soków trawiennych, a tym samym spowolnienie metabolizmu. Po trzecie, chcąc zrobić efektywnie się nawodnić, dodajmy do szklanki wody szczyptę soli, najlepiej wysoko mineralizowanej, polecam naszą polską sól kłodawską. Po czwarte, możemy wzbogacić przysłowiową szklankę letniej wody o smaki, takie jak goździk, imbir, czy też kurkuma, czy też dodając plaster cytryny, grejpfruta bądź pomarańczy. Szanowni, kochani przyjaciele, koledzy, znajomi, klienci, nawadniajmy się. Jest to klucz do naszego zdrowia, jest to klucz dla naszego świetnego samopoczucia. Zatem to wszystko na dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.